Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o Mieszku I i chrzcie Polski. Czego dowiemy się na tej lekcji? Dowiemy się, jak powstało państwo polskie, poznamy legendę o początkach Polski, dowiemy się także, kim był Mieszko I. I zaczynamy od początków państwa polskiego. Dzieje naszego państwa sięgają średniowiecza. Ponad 1000 lat temu Polska wyglądała jednak zupełnie inaczej niż teraz. Nie było tu miast, dróg ani mostów. Na całym terenie rosły gęste puszcze, tylko w niektórych miejscach na leśnych polanach i nad brzegami rzek leżały niewielkie osady Słowian. Słowianie zajmowali się uprawą roli, hodowlą bydła i rzemiosłem. Słowianie byli podzieleni na liczne plemiona, kontakt między nimi był jednak ograniczony, bo gęsta puszcza utrudniała wymianę informacji czy handel. Wszyscy Słowianie mówili jednak tym samym językiem, mieli takie same zajęcia i wyznawali wielobóstwo. Słowianie osiedlili się na ziemiach polskich pomiędzy V a VIII wiekiem. Osiedlali się we wschodniej, w środkowej i w południowej Europie. Słowianie szczególnie czcili siły natury, słońce, wiatr i pioruny. Do najważniejszych bóstw należeli Swaróg, pan słońca i ognia oraz władca burz Perun. Jednym z plemion słowiańskich żyjących na terenie dzisiejszej Polski byli Polanie. Nazwa Polanie pochodzi od słowa pole i oznacza ludzi, którzy żyją na polach, czyli rolników. W X wieku władcy Polan z dynastii Piastów podbili sąsiednie plemiona i stworzyli silne państwo. Nazwa Polska wywodzi się właśnie od nazwy tego plemienia. Można tylko krótko dodać, że plemię to grupa spokrewnionych ze sobą rodów zamieszkujących określony obszar. I wreszcie Polska pod rządami Mieszka I. Pierwszym historycznym władcą Polski był książę Polan Mieszko I, wywodzący się z dynastii Piastów. Początkowo książę i cała podległa mu ludność czcili słowiańskich bogów, byli więc poganami. Tymczasem w X wieku większość państw europejskich była chrześcijańska. Chrześcijaństwo umacniało pozycję monarchy, gdyż bunt przeciwko niemu uznawano za ciężki grzech. Aby zwiększyć swoje znaczenie jako władcy oraz wzmocnić pozycję Polski w Europie, Mieszko I postanowił zostać chrześcijaninem, a więc przyczyną jego chrztu była chęć wzmocnienia swojej pozycji i pozycji kraju. W tym celu Mieszko I zawarł sojusz z Czechami i poślubił czeską księżniczkę Dobrawę. Zapewne właśnie z rąk duchownych przybyłych z Dobrawą polski książę przyjął chrzest w 966 roku. Dzięki temu Mieszko I został zrównany z innymi panującymi w chrześcijańskiej Europie. Chrześcijaństwo przyspieszyło też rozwój kulturalny Polski. Duchowni jako jedyni w państwie Mieszka potrafili pisać i czytać. To oni tworzyli dokumenty i zakładali pierwsze na ziemiach polskich szkoły. Jednak chrześcijaństwo wkraczało do państwa Piastów stopniowo, wielu poddanych księcia bowiem w dalszym ciągu czciło, często w ukryciu, dawnych bogów słowiańskich.
Można w tym miejscu wspomnieć, że dynastia to ród panujący w danym kraju, w którym władza przechodzi z ojca na najstarszego potomka, syna lub córkę. Pod koniec XIII wieku z symbolem dynastii Piastów, w tym również Polski, stał się biały orzeł na czerwonym tle. Najstarsze, lecz bardzo skąpe informacje na temat przodków Mieszka I pochodzą z kroniki Galla Anonima. Według kronikarza w państwie Polan panować mieli kolejno Siemowit, Lestek, Siemomysł, następnie dopiero Mieszko. O początkach państwa polskiego opowiadają również legendy. Mieszko I stworzył państwo zbliżone kształtem do dzisiejszej Polski, co możecie zobaczyć na załączonej mapie. Mieszkało w nim około miliona ludzi, dla porównania dziś w Polsce żyje około 38 milionów osób. I teraz przechodzimy do legend. Na początek legenda o Lechu, Czechu i Rusie. Według tej legendy dawno temu żyli trzej bracia, Lech, Czech i Rus, którzy wędrowali wraz ze swoimi ludami, poszukując miejsca do zamieszkania. Pewnego razu, kiedy odpoczywali po drodze, usłyszeli trzepot skrzydeł. Z pobliskiego dębu poderwał się wielki biały orzeł, który zatoczył na niebie szerokie koło na tle zachodzącego czerwonego słońca. Widok ten zrobił wielkie wrażenie na Lechu, który postanowił się tu osiedlić. Z białego orła na czerwonym tle uczynił zaś swój znak rodowy. Od orlego gniazda miejsce to nazwał Gnieznem. Pozostali bracia ruszyli w dalszą drogę. Czech udał się na południe, Rus na wschód. Tam założyli swoje państwa, Czechy i Ruś. I cechy tej legendy to Lech jako legendarny założyciel państwa, orzeł biały na czerwonym tle jako herb, nazwa Gniezno nawiązująca do orlego gniazda i też wspólne pochodzenie ludów i państw słowiańskich, Czechy i Ruś, oczywiście obok nich także Polska. Legenda o Popielu. Według tej legendy wiele wieków temu żył w Gnieźnie okrutny i podstępny książę Popiel. Książę tak bardzo pragnął władzy, że bał się jej utraty. Obawiał się swoich stryjów, sądząc, że chcą go pozbawić władzy, postanowił ich zabić. Aby zwabić do siebie krewnych, udawał śmiertelnie chorego, który pragnie pożegnać się z bliskimi. Kiedy wszyscy zjechali do Popiela, zaproponował on wzniesienie toastu z pucharu napełnionego zatrutym winem. Po jego wypiciu goście zmarli w męczarniach. Dla większego postrachu książę zakazał grzebania zmarłych. Postępowanie Popiela spotkało się z gniewem bogów. Z porzuconych ciał wylęgły się myszy, które zaczęły ścigać Popiela i jego rodzinę. Odnalazły uciekinierów w wieży i ich zagryzły. Cechy tej legendy to książę Popiel jako legendarny, tchórzliwy, okrutny i nielubiany przez poddanych władca, nawiązanie do Gniezna i można też wspomnieć, że w Kruszwicy znajduje się Mysia Wieża, w której według lokalnych opowieści skryć miał się Popiel i to właśnie tam, jak sama nazwa wskazuje, myszy go dopadły.
I teraz legenda o Piaście. Według tej legendy dawno temu w okolicach Gniezna mieszkał Piast, który miał żonę Rzepichę oraz syna. Kiedy chłopiec skończył 7 lat, rodzice urządzili mu postrzyżyny. Obrzęd ten u Słowian kończy okres dzieciństwa. Syn przechodził spod opieki matki pod opiekę ojca. W czasie przyjęcia zjawili się dwaj tajemniczy wędrowcy, którzy szukali wcześniej gościnu księcia Popiela, lecz zostali przepędzeni. Piast i Rzepicha, choć obawiali się, że nie dla wszystkich wystarczy jedzenia, postanowili ugościć wędrowców. Z czasem jednak żywności i napojów zaczęło w cudowny sposób przybywać. Zebrani uznali to wydarzenie jako zapowiedź pomyślnych losów Piasta i jego rodu. Wróżba spełniła się. Kiedy Popiela zjadły myszy, dorosły syn Piasta, Siemowit, został pierwszym władcą Polan z rodów Piastów. I cechy tej legendy to nawiązanie do legendy o Popielu, Popiel tutaj jako zły władca, Siemowit i Piast jako przeciwieństwo Popiela, wyjaśnienie pochodzenia nazwy dynastii Piastów oraz nawiązanie do plemienia Polan. Dziękuję za uwagę.